Konnichiwa, bo chcecie.
Witamy Was w pierwszym odcinku z nowej serii prosto z Japonii. Światu na głowie, kierunek Azja!
A tu na głowie kierunek Azja. Japonia rozpoczyna pięciomiesięczną podróż przez Azję i zaczynamy z grubej rury.
Z grubej rury!
A właściwie z tuby.
Udało mi się. Ćwiczymy tą scenę już po raz osiemdziesiąty. <laughs> Myślę, że te ala Pringlesy już za bardzo nie mają z jakiegokolwiek kształtu, ale o czym chcieliśmy powiedzieć? O tym, że tutaj wszystko się pakuje podwójnie. Było w tubie, dodatkowo jeszcze jest w opakowaniu foliowanym. Jak kupujemy ciastka, jest kartonik ciastek, po czym każde ciasteczko jest zapakowane w osobnej folijce. No i tak ze wszystkim, nie?
I wszystko idzie do dodatkowej reklamówki. Jak macie za dużo rzeczy, to pójdzie to do jeszcze jednej reklamówki. Nawet pojedyncze gotowane jajka, czy pojedyncze warzywa.
Albo warzywa i owoce, na przykład cytryna czy jabłko często są zapakowane dodatkowo w folię. Ale nie bądźmy hipokrytami, bo przecież mamy tak samo w niektórych miejscach, tylko może tutaj jest tego ciut więcej niż u nas w Europie, w Polsce, w Anglii.
Dokładnie.
Tak mi się wydaje.
Ale nie wala się to po ulicach.
Bo mają wszędzie kosze na śmieci. I to takie, że segregujemy, tak? Czyli plastiki idą osobno, jakieś butelki, puszki osobno i, no i organiczne też osobno. Także pod tym względem trzeba im przyznać i oddać, że segregują intensywnie od najmłodszych lat.
I dbają o to, żeby te rzeczy doszły, ponieważ kosze nie znajdują się w miejscach publicznych. Jest to związane z atakiem terrorystycznym, który ma, miał miejsce w Japonii. I od tego momentu wycofano wszystkie kosze z użytku publicznego, są tylko wyznaczone miejsca.
Przeważnie przy sklepach spożywczych się znajduje taki śmietnik, albo na przykład przy automatach, o których też będzie dzisiaj mowa, z napojami jest zawsze kosz na zużyte już napoje. Natomiast butelki po napojach. Natomiast my będziemy teraz się delektować tymi oto a la Pringlesami, a wy zobaczcie, co jeszcze dla was przygotowaliśmy. Praktycznie w każdej świątyni, którą dotychczas odwiedziliśmy, można kupić wróżbę. Wróżba może być albo zła, albo dobra. My z Dominikiem kupiliśmy sobie po jednej. Moja niestety była zła. W ogóle mam zakaz wychodzenia za mąż. Ym, nie pamiętam co jeszcze, ale chyba...
Zakaz podróżowania.
A, zakaz podróżowania, także mm, tak, no właśnie, śmieliśmy się, że, że musimy wrócić szybciutko do domu. Ym, I jeszcze kilka innych zakazów, bo to mi przyniesie po prostu nieszczęście. Natomiast Dominik, zupełna odwrotność. Dominik ma się żenić, ma podróżować i hajs sam się będzie lał do jego kieszeni prosto. Ale z moją wróżbą jest tak, że mogłam ją sobie odwiesić, odroczyć i normalnie przy świątyniach są specjalne do tego takie sznurki przygotowane, więc jeżeli twoja wróżba jest niedobra, to po prostu ją się zawiązuje na tym sznurku. Taka wróżba ważna jest przez jeden rok, więc w sumie będziemy musieli tutaj szybko wrócić za rok, żeby kolejne wróżby sobie wybrać. Tak samo zastanawialiśmy się, ile takich wróżb możemy nabrać, no bo jeżeli na przykład Dominik miał tą szczęśliwą wróżbę i ona jest ważna na rok, to czy mógłby sobie wziąć następną, żeby jakby albo podwoić to szczęście, no albo zneutralizować? Nie wiemy. Koszt takiej wróżby jest naprawdę niski w porównaniu do naszych polskich wróżek, tych najbardziej z infolinii, które pożerają pewnie około pięć złotych na minutę, a tutaj za całą wróżbę możecie zapłacić tylko i wyłącznie właśnie sto jenów, czyli to jest około trzy pięćdziesiąt cztery złote. Do tego są opisy po angielsku, także nie musicie nawet znać japońskich znaczków.
Jak wiecie też z naszych vlogów, czasem lubimy się pokręcić po cmentarzach. Musieliśmy się wybrać na japoński cmentarz i dowiedzieć się co nieco o kulturze pochówku. I tak na przykład japońskie cmentarze charakteryzują się tym, że zamiast dużej ilości kwiatów czy zniczy pojawiają się takie oto deseczki. Te deseczki są symbolami modlitw, które się składa dla osób spoczywających w danym grobie. Deseczki są przygotowywane przez mnichów i wymieniane dwa razy w roku, jeżeli są uszkodzone, podczas dwóch świąt e, zmarłych, które się odbywają na wiosnę oraz na jesień. Jest również jedno takie bardzo poważne wierzenie tutaj w kulturze japońskiej, że nie powinno odwiedzać się cmentarzy, jeżeli przychodzisz tu tylko sobie popatrzeć. Czyli nie wolno tu spacerować, ponieważ wychodząc z cmentarza może przyplątać się za tobą jakiś zły duch.
We were down by the river all through the night, watching the stars and the city lights. Right from the start, said we never grow apart till Wichita.
To, co bardzo mi się podoba tutaj na, na tokijskich ulicach, to to, że ludzie przed swoimi domami mają doniczki z kwiatami. U nas w Polsce pewnie by to nie przeszło, szczególnie w stolicy. W wielkim mieście, gdzie się kręci mnóstwo ludzi. A tutaj te doniczki sobie stoją, nie są niczym przywiązane, nie są na łańcuchu, po prostu stoją i cieszą oczy.
We're going back where it all began, the same ground under our feet.
Jak już wiecie z naszej podróży po Ameryce Południowej, bardzo marni z nas ornitolodzy, ale zauważyliśmy, że Tokio, mimo że jest miastem portowym, jest tu naprawdę mało mew, za to mnóstwo kruków wszędzie.
This town is on its knees, you know God is overseas, I'm telling ya. Oh, it's more to this than what you see.
Automaty z napojami, jest tutaj ich mnóstwo. Jesteśmy teraz w parku, tutaj mamy dwa, a za rogiem założę się, że są kolejne dwa. Są na stacjach kolejowych, jak dro- po drodze do domu jak idziemy, to jest co, co ulica jakiś automat z napojem, jest tego naprawdę co krok, to inna maszyna. I teraz tak, podejdźcie bliżej. Mamy zimne napoje, są oznaczone tym, że mają takie niebieskie naklejeczki pod spodem, a czerwone napoje to są napoje ciepłe, więc można sobie w takiej maszynie kupić ciepły napój. Ceny około cztery pięć złotych za butelkę, w zależności od tego, na co mamy ochotę.
Oh, we were down by the river all through the night, watching the stars and the city lights.
Rowery to kolejna rzecz, która nas zaskoczyła w Japonii. Myślałam, że tylko w Holandii jest ich tak wiele, a tutaj się okazuje, że na każdym kroku stoją jakieś rowery lub widzimy jeżdżących rowerzystów. Ci niestety poruszają się też po chodnikach, co czasami sprawia trochę kłopotu, bo jeżdżą dość szybko. W każdym razie, jeżeli chodzi o rowery, to na początku wydawało nam się, że one stoją sobie tak po prostu em, bez za- żadnych zabezpieczeń, ale po kilku dniach dopatrzyliśmy się, że zabezpieczenia mają. Tutaj.
Od razu widać, że słabi z nas rowerzyści, nie mamy zbytnio doświadczenia w tych kwestiach, ale i tak fascynującym jest to, że tyle tych rowerów jest porozsiewanych po całych miastach. Do tego jeszcze widzimy mamy albo tatusiów z dziećmi. Przeważnie mają dwa koszyki, jeden z przodu, drugi z tyłu i tam dzieciaki siedzą. Jedyny tylko minus, jaki widzimy, to to, że te dzieciaki, no i często sami rodzice jeżdżą bez kasków. Nie jest to tutaj wymagane, ale widocznie mają mało wypadków i jeżdżą wystarczająco bezpiecznie, żeby nic się nie działo. A możesz nawijać.
To lepiej?
Mhm.
Teraz.
Okej. <laughs> Właśnie czekaliśmy przez pięć minut, aż wszystkie ogłoszenia na tej stacji się skończą. A chcieliśmy wam powiedzieć o wagonach, które są przystosowane tylko i wyłącznie dla kobiet. No, tak może z przymrużeniem oka, bo działa to tylko w niektórych godzinach, w takich szczytowych godzinach, czyli rano na przykład między szóstą a dziewiątą. Nie wiem dokładnie, ale, ale właśnie w jakichś tam szczytowych godzinach. Do tego są w wagonach specjalne miejsca dla osób, które na przykład są starsze, w ciąży, podróżują z dzieckiem i tak dalej. Ale tutaj zasada jest taka, że tylko i wyłącznie w tych miejscach jakby jest oczekiwane, że taka osoba może usiąść, jeżeli wy tam siedzicie, to no wiadomo, trzeba ustąpić. I co śmieszne, Japończycy nie do końca ustępują miejsca osobom starszym i tak dalej, kobietom w ciąży czy komuś niepełnosprawnemu, jeżeli ta osoba chce usiąść gdzieś poza tymi miejscami przeznaczonymi dla nich. Także z tą kulturą to jest tak czasami trochę na pokaz. No i jeszcze ostatnia rzecz to um, proszę, żeby w pociągach nie używać telefonów komórkowych, w sensie nie rozmawiać. Możecie sobie oczywiście słuchać na słuchawkach czegoś, czy grać w gierki, co robi często Dominik. Natomiast nie ma rozmawiania przez telefon, żeby nie przeszkadzać innym pasażerom.
Co mnie mega zafascynowało podczas podróżowania po Japonii, te, to są takie płytki, które tutaj możecie zobaczyć. One są nalepiane na różnej powierzchni i służą do tego, aby osoby niepełnosprawne, osoby niewidome poruszały się po prostu dużo sprawniej po miastach i nie tylko, bo na przykład widzieliśmy je również w małych pobocznych uliczkach, w małych miasteczkach, wioseczkach, także jest to super ułatwienie dla takich osób. Dodatkowo, kiedy zbliżają się te osoby do jakiegoś utrudnienia, jak na przykład schody, jakaś maszyna do kupna biletów lub takie skrzyżowania, gdzie jest rozstaj dróg, zamieniają się one w takie kropki, co też również informuje o tym, że teraz coś może się wydarzyć nadchodzącego. Dlatego ja osobiście uważam, że to jest super fajne ułatwienie i bardzo taki prosty, ale jednocześnie rewelacyjny pomysł.
To dopiero początek naszej podróży po Azji. Od tych materiałów minęło już kilkanaście dni. W międzyczasie poznaliśmy wiele więcej faktów intrygujących, fascynujących, szokujących. Wszystko to nagraliśmy i będziemy prezentować w kolejnych vlogach. Naprawdę bardzo mocno zachęcam Was do subskrypcji. Jeżeli chcecie tylko zobaczyć te materiały, nie pozostaje nic innego jak wcisnąć ten czerwony przycisk na dole.
Koniec. Nie ma. Skończyły się nasze ala Pringlesy i skończył się ten odcinek.
I tym samym zapraszamy Was do kolejnych odcinków, które będą pojawiać się regularnie, a najbliższy wyjątkowo w niedzielę, ponieważ pojawi się tam imienniczka Natalii
Czyli kolejna Natalia, Natalia, vlogerka z Japonii.
i opowie swoją historię i przygodę o Japonii.
Swoją i Pimpka.
I Pimpka.
Także czekajcie, oglądajcie i
Subskrybujcie.
nie, nie subskrybujcie.
ようこそ日本へ。
Czy mamy czas na taki odcinek?